Olga Rybicka, witam Państwa i zapraszam na podsumowanie dnia w sporcie.
Bytomska Polonia udanie rozpoczęła tegoroczną batalię o utrzymanie w pierwszej lidze, pokonując na własnym stadionie groźną Sandecję Nowy Sącz dwa do jednego. Gospodarze pierwszą bramkę zdobyli już w dziewiętnastej minucie, a skutecznym egzekutorem był Martin Baran. Słowak tak precyzyjnie przyłożył głowę, że bramkarz rywali był bezradny. Na dwa do zera podwyższył kapitan gospodarzy Daniel Mąka w pięćdziesiątej dziewiątej minucie. Gdy jednak czternaście minut później Aleksander choć na ratę, ale wykorzystał jedenastkę dla Sandecji, zrobiło się gorąco i w efekcie osiem minut później gospodarze musieli grać w dziesiątkę.
Bramki, jakie straciliśmy, to było widać. Yy, druga bramka, którą straciliśmy w drugiej połowie, to powiem szczerze, to jest kuriozum na poziomie pierwszej ligi. Szkoda tych punktów, bo nastawialiśmy się tutaj na zwycięstwo. No, druga połowa pokazała, że potrafimy grać w piłkę. Mieliśmy dużą przewagę. No, Polonia Bytom wybijała kilka razy piłkę praktycznie yy, z linii bramkowej. Szkoda, bo zaczęliśmy fatalnie tą wiosnę.
Bytomianie walczyli do końca i widać było, że czego jak czego, ale motywacji im nie brakowało. Radość po meczu była, jakbyście awansowali.
Dokładnie, wiedzieliśmy, w jakim położeniu się znajdujemy, jak ten mecz musimy wygrać bez względu na, na grę. Nieważne, czy to by było po ładnej, czy po brzydkiej grze. Liczyły się tylko i wyłącznie tutaj trzy punkty. Mamy jeszcze trzynaście bitew. Pierwszą wygraliśmy i tylko patrzymy do góry.
Polonia Bytom, Sandecja Nowy Sącz dwa do jednego.
W koszykarskiej Ekstraklasie pań Kakarow Rybnik przegrał w Pruszkowie z Matizolem czterdzieści dwa do osiemdziesięciu sześciu. Na koniec hokej. W szóstym meczu o brąz G K S Jastrzębie przegrał na własnym lodzie z Unią Oświęcim trzy do czterech. Decydujące spotkanie w poniedziałek w Oświęcimiu. A na dziś to wszystko. Ja już się z Państwem żegnam i zapraszam na nasze jutrzejsze serwisy. Dobranoc.